Hot Plota.
Witajcie moi drodzy, z tej strony Ola, a to jest najlepszy plotkarski program, czyli Hot Plota w S K T V Hity na czasie. Dzisiaj ponownie do zgarnięcia najnowsza składanka Zima dwa tysiące trzynaście, a ja przechodzę do gorących ploteczek. Piotr Gąsowski bardzo narzeka na pracę z Martą Grycan, bo ta podobno ciągle się jąka, myli, a cała ekipa musi siedzieć na planie aż do samego rana, bo Marta robi aż tyle dubli. Dlatego Piotr Gąsowski zażądał, że chce zarabiać o tysiąc złotych więcej ze względu na tę męczarnię. Nie wiem jak wy, ale ja i moi znajomi jeszcze nie widzieliśmy nigdy programu, w którym występuje Marta Grycan i Piotr Gąsowski, więc myślę, że coś tutaj jest chyba nie tak.
Hot Plota.
Piosenka Ona tańczy dla mnie zespołu Weekend bije rekordy popularności, jak się okazuje także wśród raperów. pierwszego stycznia tuż po północy T D opublikował na Facebooku filmik z życzeniami dla fanów. Przy okazji ujawnił też fragment swojej nowej piosenki, która będzie prawdopodobnie w dużej mierze opierać się na samplach pochodzących właśnie z disco polowego hitu. Ciekawe, czy numer zainspirowany przebojem grupy Weekend znajdzie się na nowej płycie Tadeusza Eliminati, której premiera jest zapowiedziana na wiosnę tego roku. Na razie wiadomo, że pierwszy singiel promujący krążek nosi tytuł Xenon i już doczekał się teledysku.
Hot Plota.
Marina Łuczenko rozpoczęła nowy rok w pracy. Piosenkarka opublikowała w sieci zdjęcie zrobione w studiu nagraniowym. Jak widać na fotce, prace nad jej nowym materiałem przebiegają w relaksującej atmosferze. Na zdjęciu Marina trzyma na stole nogi w ciepłych kapciach, a jej współpracownicy tworzą aranżacje muzyczne. Na fotce widać też dwie butelki piwa i kieliszek z winem. Taką pracę to my rozumiemy i mamy nadzieję, że niedługo doczekamy się nowej piosenki panny Łuczenko.
Hot Plota. Hot Plota.
Moi drodzy, oglądacie program Hot Plota w S K T V Hity na czasie. Jak wszyscy wiemy, Doda zmieniła menadżerkę i jest nią teraz ta sama menadżerka, która już od lat prowadzi Joannę Krupę. No i wyobraźcie sobie, że podczas pierwszego spotkania ta menadżerka jasno powiedziała Dodzie, że jej największy minus to język angielski. I powiedziała, że jeżeli Doda chce z nią dalej współpracować, to niestety, ale musi się wybrać na jakiś kurs. Podobno Doda się niesamowicie oburzyła i stwierdziła, że nie będzie chodziła na żaden kurs języka angielskiego z innymi ludźmi, bo nie ma zamiaru się ośmieszać. Ale wydaje mi się, że jeżeli chce przecież podbić całe Stany Zjednoczone, to tak czy siak na kurs języka angielskiego będzie musiała się wybrać.
Hot Plota.
Song for Boys to tytuł kolejnej opublikowanej piosenki z płyty Don't Set Your Dogs on Me zespołu Coma. Krążek jest anglojęzyczną wersją czerwonego albumu grupy i ukaże się ósmego lutego. Numer Song for Boys pochodzi ze ścieżki dźwiękowej serialu Misja Afganistan, w którym wokalista Comy Piotr Rogucki gra jedną z głównych ról. Nowy kawałek w całości możecie znaleźć na YouTubie.
Hot Plota.
Stylistka One Direction powiedziała w wywiadzie dla magazynu Look, który z chłopaków wybiera sobie najdroższe ciuchy, a który wynosi bez pytania rzeczy z sesji zdjęciowych. Tym, który gustuje w drogich ubraniach, jest Liam Payne. Liam ma najdroższy gust. On potrafi powiedzieć: och, widziałem tę kurtkę Diora, która mi się podobała i myślę, wow, powiedziała Caroline Watson. Stylistka wyznała także, że Harry Styles podkrada ubrania z sesji zdjęciowych, nie pytając nikogo o zgodę. Podobno zapomina o tym. No tak, ale kto nie wybaczy gwieździe takiego roztrzepania?
Hot Plota. Hot Plota.
Oglądacie S K T V Hity na czasie, a to jest program Hot Plota. Podobno Angelina Jolie i Brad Pitt są już małżeństwem. Prawdopodobnie na święta Bożego Narodzenia wybrali się gdzieś na jakieś odludzie i tam odbyły się uroczystości ślubne, a potem oczywiście odbyło się wesele. E, zabrali ze sobą swoje dzieci, mają szóstkę dzieci, więc musieli zabrać aż dwanaście nianiek, a ja jestem bardzo ciekawa, jak one bawiły się na tym weselu. A jeżeli wy macie ochotę zdobyć najnowszą składankę Zima dwa tysiące trzynaście, to wystarczy, że na adres konkurs małpa s k kropka t v napiszecie, jakie są wasze postanowienia noworoczne. Napiszcie coś fajnego, kreatywnego, a na pewno ta składanka powędruje do was. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.